Jedziemy na Grand Bazar po to, żeby zrobić zakupy dla mojej rodziny. Także pomyślałam, że chciałabym tam jeszcze pojechać przed moim wylotem do Polski. Zobaczcie, co on mi przyniósł. Kupił mi takiego słodkiego pierniczka. Powiem wam, że jest strasznie zimno.
Jestem piękny.
Co?
Jestem piękny też.
<laughs> Też jesteś piękny.
Dziękuję.
Dacie wiarę, że to już tylko 4 dni do mojego wylotu?
A Christmas.
Masakra. Będę tęsknić. Będę tęsknić.
Będę też. Is that what?
Tak. Też będziesz?
Co?
Też będziesz?
Co?
Też będziesz?
Też będzie? Co?
Kupiłam 3 właśnie duże te dubajskie czekolady. Nie wytrzymam. To żeby nie było gwiazdki? Nie ma choinki, nie ma gwiazdki. Hejka kochani, witam was w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Zapraszam was na kolejny wspólny dzień. My właśnie jesteśmy z Keremem i jedziemy na Grand Bazar po to, żeby zrobić zakupy dla mojej rodziny. Wydaje mi się, że Grand Bazar jest to taki największy kryty bazar w Stambule, ale mogę się mylić, więc poza podróbkami, które tam są, można kupić naprawdę wiele fajnych rzeczy, typu właśnie jakieś pamiątki, przyprawy czy wiele innych. Dlatego jeżeli będziecie kiedyś w Stambule, to naprawdę fajnie sobie to miejsce odwiedzić. Za 6 minut powinniśmy być już na miejscu, także zapraszam was, kochani, do oglądania. Mam nadzieję, że ten vlogmas wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, komentarz i zapraszam do oglądania. What is this one? You can take this for my parents. But take it so hot, so hot.
Turkish Delight.
What do you want to take for your parents? Şu, bu mu oluyor?
Bademli.
Şu, ha, şu.
Bundan evet bu.
Zrobiliśmy już wszystkie zakupy dla mojej rodzinki. Wracamy teraz do samochodu. W ogóle dzisiaj jest sobota. Jeżeli chodzi o korki, tutaj to jest jakaś masakra. Bardzo ciężko nam było znaleźć miejsce, żeby zaparkować gdzieś samochód, także musieliśmy zostawić ten samochód trochę dalej i teraz mamy taki krótki spacerek.
Cześć YouTube.
<laughs> Cześć YouTube, dzień dobry kochani. Mamy dzisiaj 2 dni później i my właśnie wyszliśmy z domu. Jedziemy po ten przedłużacz, żeby podłączyć światełka choinki.
Gdzie jedziemy potem?
Potem? Potem jedziemy, <laughs> po tym jak kupimy ten przedłużacz, jedziemy...
Co kupimy?
Kupimy przedłużacz. Cable.
Takiego.
Tak? Po tym jak kupimy ten przedłużacz, pojedziemy gdzieś posiedzieć sobie przy morzu, bo naprawdę dawno tam nie byliśmy, a kiedyś bardzo często jeździliśmy właśnie w to miejsce i tak troszeczkę w sumie za tym zatęskniłam. Także pomyślałam, że chciałabym tam jeszcze pojechać przed moim wylotem do Polski, żeby sobie pochodzić przy tym morzu. W ogóle jest taka piękna pogoda u nas, naprawdę jest tak słonecznie, więc to jest idealny moment, żeby pojechać sobie właśnie nad morze.
Tak.
Tak, jedziemy nad morze?
Mhm. Może tak, może nie.
Jeżeli uda nam się kupić ten przedłużacz, to dzisiaj... Ojejku, jakie słońce. Mam okulary, słuchajcie, ale one są całe podrapane. Ja nie wiem, ja przez nie nic nie widzę. Założyłam je tylko, gdybym sobie chciała zrobić jakieś zdjęcie.
Nie.
Co?
Are you sure about when you're seeing out there so much traffic?
Are you serious?
Might have to look, maybe not so much. Never mind, we don't have something better to do.
Nie. Kerem mówi, że prawdopodobnie będą korki, jak będziemy jechać nad morze. Nie mamy jakoś tak daleko. Ile? 20 minut jest?
Tak.
Około 20 minut może. Nie jest jakoś daleko, ale mogą być korki. Więc jeżeli uda nam się dzisiaj kupić ten przedłużacz, to zrobimy takie oficjalne odpalenie naszej choinki, bo już ubraliśmy ją jakiś czas temu, już nawet nie pamiętam kiedy, parę dni temu, a jeszcze ani razu ona nie była zapalona, także no już kurczę, brakuje mi tego klimatu, żeby zapalić sobie tą choinkę wieczorem. Mimo to mamy światełka, więc jest całkiem okej, ale choinka to jest choinka, więc muszą być światełka zapalone. Nie ma korków?
Korków?
Trafik?
Mam.
Masz?
Tak.
Nie no, nie jest źle. It's not bad, it's just 19 minutes. 19 minut pokazuje. To nie jest tak źle, ale w ogóle powiem wam, że tak się dzisiaj oparzyłam masłem przy robieniu śniadania, bo pomyślałam sobie, że zrobię dzisiaj sobie tosty francuskie, przez to, że zamówiliśmy borówki i przy przewracaniu ich tak mi to masło prysło na rękę. Nie wiem, czy to będzie widać. Strasznie mnie to piecze. Zawsze jest tak, że to oparzenie piecze później coraz bardziej. Już sobie posmarowałam, bo ja powiem wam, że mam w domu taką aptekę. Przez to, że zawsze jak jeżdżę do Polski, to kupuję sobie tam masę rzeczy. Wolę mieć po prostu w domu takie leki, wiecie, z Polski, żebym zawsze wiedziała, co jest na co. Także na oparzenia również coś znalazłam. Nigdy nie wiadomo, kiedy co się przyda. Uwielbiam to miejsce, to jest tak pięknie, a faktycznie dawno nas tutaj nie było.
Właśnie sobie usiedliśmy, ja wzięłam gorącą czekoladę w Starbucksie. Jak w ogóle to jechaliśmy, to pomyślałam, że wezmę sobie do picia na przykład jakiś cool lime czy coś takiego, ale słuchajcie, jednak jest mi tak zimno, że wzięłam sobie gorącą czekoladę. Kerem wziął chyba kawę. Zawsze robimy tak, że ja sobie kupuję jakiś napój w Starbucksie, a później przechodzimy do innej kawiarni, bo tutaj jest znacznie mniej osób i tutaj Kerem sobie kupuje napój i siedzimy sobie razem właśnie tutaj i Kerem jak poszedł po swój napój, zobaczcie, co on mi przyniósł. Kupił mi takiego słodkiego pierniczka Mikołaja. No mega słodki jest. Dziękuję.
Nie ma za co.
<laughs> Mega fajny. Mikołajek. Mam taką ochotę na pierniczki, że pomyślałam, że znowu zrobimy z Kieremem jeszcze raz, bo naprawdę bardzo nam smakowały, a jeszcze mi zostało sporo tej przyprawy do piernika, ale musimy poszukać czegoś do dekorowania ich, bo naprawdę tą masą było naprawdę bardzo ciężko. Niebo jest teraz takie piękne, zaszło właśnie słońce, ale powiem wam, że jest strasznie zimno.
Jest tam piękne.
Co?
Jest tam piękne też.
<laughs> Też jesteś piękny.
Dziękuję.
Zapomniałam, że tutaj zdecydowanie trzeba się cieplej ubierać, bo mimo, że to jest 20 minut od naszego domu, to jest naprawdę o wiele, wiele zimniej. Jest znacznie większy wiatr, ale to nic, bo naprawdę jest przepięknie. Uwielbiam to miejsce. Kieron zrobił mi szybkie foty, ale zamarza. <laughs> Także idziemy. Idziemy?
Tak.
Chodź, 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 chodź. <laughs> Strasznie zimno jest.
Matko, jedziemy na...
Przepięknie, Jezu, czy to jest grudzień? Czy za tydzień są święta? Za tydzień? Nie wiem, czy za tydzień, chyba trochę więcej. Ale już za 4 dni lecę do Polski. Dacie wiarę, że to już tylko 4 dni do mojego wylotu?
A, Christmas motorcycle.
Masakra. What? <laughs> Świąteczny motor. Dopiero co pamiętam na vlogmasie, że mówiłam wam, że zostało 2 tygodnie, a teraz już tylko 4 dni.
Tak.
4 dni.
1, 2, 3, 4.
Będę tęsknić. Będę tęsknić.
Będę też. Is that
Tak. Też będziesz?
Co?
Też będziesz?
Co?
Też będziesz?
Też będzie? Co?
<laughs> Też będziesz tęsknić?
Tak, też.
<laughs> Zauważyłam dzisiaj TikToka takiego, że dziewczyna nagrała TikToka, napisała, że kiedy 23-latek, to już nie jest jakiś mężczyzna, jakiś facet, tylko to jest swój chłopak.
Be careful. Be careful.
I faktycznie, jak tak sobie o tym myślę, mój chłopak ma 26 lat.
Tak.
Co jest grane?
Tak.
You know what I'm talking about?
Nie.
I said one girl made TikTok and she said that when 23 years old man is not a man anymore, he's my boyfriend. Like, you know, it's weird. And I thought, you're 26 years old and you're my boyfriend? 26? I mean, it's almost 30.
Sure, bo, alo, alo, nie.
Prawie 30. Tak.
Nie, not almost 30.
Prawie 30 masz.
What are you talking about?
<laughs>
They are not talking about that.
Niesamowite. A wiecie, co jest najlepsze? Że poznaliśmy się, kiedy Kierem miał 19 lat. Czyli był w ogóle młodszy niż ja jestem teraz. Idziemy do pierwszego sklepu szukać przedłużacza. My już wreszcie wróciliśmy do domu, jest po 20. Powiem wam, że całkiem nam się zeszło z poszukiwaniem tego przedłużacza, ale wszystko kupiliśmy. Byliśmy też w paru sklepach po inne rzeczy. Zaszliśmy również do restauracji po takie wrapy z kurczakiem. Także zabieram się już za jedzenie i oglądanie filmu świątecznego. Włączyłam sobie kronikę świąteczną, którą też oglądam parę razy i naprawdę bardzo to lubię. Proszę bardzo, to moja oparzona ręka przez <laughs> dzisiejsze masło. Zaraz sobie czymś to również posmaruję i mam nadzieję, że jak najszybciej mi to zejdzie. Przed nagraniem trzeba wyczyścić zęby. <laughs> Dobra, my już zjedliśmy i teraz naprawdę bardzo szybki haul zakupowy. Nic w sumie aż tak specjalnego tutaj nie ma, oprócz myślę, że dwóch rzeczy. Głównie z Kieremem jechaliśmy po to, aby kupić przedłużacz i szukaliśmy, słuchajcie, byliśmy w jednym sklepie, później w drugim, później w trzecim i powiem wam, że na początku chcieliśmy kupić czarny przedłużacz, bo już jeden właśnie czarny mamy i żeby tak nam też kolorystycznie pasował. Nam był potrzebny przedłużacz z wejściem USB, bo mamy właśnie takie zakończenia tego kabla od tych światełek, ale nie mogliśmy żadnego przedłużacza znaleźć właśnie w czarnym kolorze. Był jeden, ale on był naprawdę jakiś kosmicznie drogi, więc w ogóle bez sensu było go brać. Już mieliśmy zdecydować się na biały przedłużacz, ale później weszliśmy jeszcze do Migrosa i faktycznie nie było z tym wejściem USB, więc tak sobie pomyślałam, że ten przedłużacz, który mamy, po prostu dam do choinki, a tutaj damy taki normalny przedłużacz. I one właśnie w Migrosie były w kolorze albo białym, albo różowym. I zgadnijcie, który wzięłam.
Nie mogłam się oprzeć, jak ja go zobaczyłam. No nie wiem, tak mi się ten przedłużacz spodobał, ten kolor. My w domu w sumie nic nie mamy z różowego, nie mamy żadnych różowych dodatków, ale nie wiem, jest taki słodki. Kierem powiedział, że to jest przedłużacz Barbie. <laughs> Tak sobie uznałam, że jest taki fajny, cukierkowy, więc akurat położę go za telewizorem. Tutaj komoda jest czarna, telewizor czarny, więc tak fajnie będzie się on wyróżniał. Z takich szybkich zakupów jeszcze mamy dezodorant dla Kierema i płyn do mycia luster. No i już ostatnią rzeczą, w sumie to słodkością kupiłam, słuchajcie, nie mogłam się oprzeć, <laughs> jak zobaczyłam te czekolady. Ja wiedziałam, że do Polski będę musiała przywieźć trochę tych dubajskich czekolad, dlatego szukałam takich, aby były nie jakoś bardzo, bardzo drogie, ale żeby były w dużym opakowaniu i dodatkowo, żeby były jeszcze z jakiejś spoko firmy. I słuchajcie, kupiłam trzy właśnie duże te dubajskie czekolady. Nie mam pojęcia, jak akurat te smakują, ale naprawdę wydają się być dobre. Jeszcze w markecie przy Starbucksie, w którym byliśmy razem z Kieremem, były również takie dubajskie czekolady. To już jest zupełnie inna firma, były też trochę mniejsze, ale pomyślałam, że spoko, także wzięłam również takie dwie mniejsze. Nie uwierzycie w to, ale różnica cen pomiędzy tymi czekoladami wynosi 20 lira, więc <laughs> totalnie przepłaciłam. Oczywiście o wiele bardziej opłaca mi się kupić tą właśnie czekoladę, także myślę, że koniecznie muszę wrócić po nią do Migrosa. Także zróbmy to, na co czekałam już drugi czas, czyli zapalmy światełka wreszcie na tej choince. Wiem, że już raz w sumie zapalaliśmy, ale to było takie, wiecie, zapalenie na szybko z podłączeniem do mojego laptopa, aby nagrać po prostu przebitki, a teraz już będziemy mieli tutaj prąd i choinka będzie pięknie się świeciła. Mamy przedłużacz, także oficjalnie odpalamy lampki na choince. Gdzie jest jeszcze druga? A, gdzieś tutaj. A, tutaj jest, dobra. O, pięknie. Oho, tylko teraz ten przedłużacz jest trochę za krótki. Może po prostu, czy jak on będzie latał, to jest ok. Może trzeba tą choinkę trochę przesunąć. Mamy tutaj trzecie światełka od okien. Okay. Moja mama podobno troszeczkę oszalała, jeżeli chodzi o świąteczne zakupy do domu u nas w Polsce. Nie pokazywała mi za dużo, bo chciała, żebym miała niespodziankę po przylocie, także jestem naprawdę bardzo ciekawa, co ona tam nakupowała, ale dzięki temu, bo pokazała mi jedną rzecz, przypomniała mi o czymś, o czym totalnie zapomniałam w tym roku. Jest to taka drobnostka, ale przy dekorowaniu naszego mieszkania totalnie o tym zapomniałam, a chodzi mi dokładnie o dozownik do mydła. Jak moja mama pokazała mi, że kupiła świąteczny dozownik To od razu przypomniało mi się, że ja również mam takiego fajnego Mikołajka, więc nie może zabraknąć świątecznego akcentu również u nas w łazience, więc idę od razu go zmienić. Usiadłam sobie tutaj teraz, tak patrzę w kadrze, ta choinka za mną stoi, tak ładnie się świeci, pięknie. A ja słuchajcie, pamiętam o tym pierniczku Mikołajku, miałam go cały czas w torebce, delikatnie mi się połamał, bo naprawdę miałam tam sporo rzeczy. Mimo wszystko na pewno będzie tak samo smakował i będzie przepyszny, także otwieramy go. O jacie, ale to pachnie. Mikołaj jest już niestety złamany w pół. Przepyszny. Ten Mikołaj też jest z takiej masy cukrowej, co my robiliśmy z Kieremem na pierniczkach. Nasze pierniczki w ogóle wyszły nam przepysznie. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego vlogmasa, jakie robiliśmy, to koniecznie zapraszam do nadrobienia. Bardzo dobre. Ale szczerze, nie wiem, czy nasze nie były lepsze. Ten jest taki zdecydowanie grubszy i bardziej mięciutki. Czuję święta. To już zaraz. Co? Our better?
Tak.
Nasze lepsze.
But this sounds so good.
Nie, jest bardzo dobra. A dzisiaj, słuchajcie, wracamy do domu. I jak ja już myślałam, że Tobi się uspokoił i nie będzie dotykał bombek, to jednak bombka bez tej końcóweczki leżała sobie na tej kanapie. Tobi, Tobunia, znowu zaczynasz się bawić bombeczkami? Ja rozumiem, nudziło się troszeczkę tak, to sobie chciałeś zdjąć. Nic się nie stało. I to jest klimacik, słuchajcie, proszę bardzo. Leżonko, chillowanko, przy choince. No lepiej nie można sobie odpoczywać. Tobi, bierzemy Kierema i idziemy na spacerek. Co? Bo już wieczór jest. O! Idziemy na dwór.
Co?
Idziemy na dwór?
Nie teraz.
Idziemy, idziemy.
5 minut.
Idziemy.
5 minut.
Idziemy? Zaraz. No. Wieczorny spacer jeszcze został nam. Tobi, ocór? Brawo, jaki mądry, super. Tedu. A co to jest? Skąd to przyniosłeś? Skąd to wziąłeś, Tobi? Ja myślałam, że ty tylko jedną zdjąłeś. O nie, Tobi. No już dwie to za dużo. Wiesz co?
Ja już myślałam, że ty się uspokoiłeś, że już nie będziesz tak robił, a ty co? Tobuś. <laughs> Ty sobie schowałeś pod kanapą, tak? Specjalnie. Tobunia, nie można. Jezu, jeżeli macie jakiś sposób, żeby pies nie ściągał bombek z choinki, błagam, powiedzcie mi. One nie są, wiecie, szklane, one są takie plastikowe, więc no nie wiem, mimo wszystko nie chciałabym, żeby on gryzł tego plastiku, ale przynajmniej się nie zbije. Jak wracaliśmy wcześniej do domu, to faktycznie to... <laughs> Tobi. Jak wracaliśmy wcześniej do domu, to faktycznie nie widziałam żadnych bombek zdjętych i już się tak ucieszyłam, że Tobi tak trochę, nie wiem, tak dojrzał i już kurczę. Ty słodziaku, ty mały. Śpioszku, ty. Nie dam ci bombki. Nie ma takiej opcji. I jednak się przeliczyłam, bo ten gałgan znowu chce ściągać bombki. Tobi higher. High. Tobi. Tobi higher. Nie można. Nie można tego. To nie jest do jedzenia. Nie można. Widzicie, jak on pyskuje? Tobi zawsze jest taki. Jak coś mu się nie podoba, słuchajcie, to on pyskuje. Niedobry jesteś, nie można, Tobuś. Masz swoją piłeczkę. Buba, there is another one. Under sofa, he bring it now. Co ja mam zrobić, żeby on nie ściągał bombek? Help me. Tobi to jest Grinch, mówię wam. Tobi jest Grinchem.
Tak, Grinch.
Tobi nie lubi świąt, nie chce świąt. Jak macie jakieś rady, to piszcie, please. Ty to jesteś dość grzeczny, tak? Ty nie ściągasz bombek. To weź go pilnuj, jak jesteście sami. Przypilnuj go tak trochę, żeby nie zdejmował, co? Tobi, zostaw tą bombkę. Tobi, <laughs> nie jesteś kotkiem. Tobiś, ja zawieszam tą bombkę, dobrze? I nie zdejmujesz jej. Wiecie, co jest najlepsze? Że on przy nas naprawdę nie dotyka tej choinki, a jak jest sam, to Tobi, to rozrabia. Tobuś, ja wieszam, wyżej ją gdzieś zawieszę, dobra? Naprawdę mówię wam, my nie mieliśmy rok temu tak mniej więcej odtąd do dołu bombek. Tutaj wszędzie nie było bombek, dopiero zaczynały się gdzieś tutaj. Nie wiem, gdzie ją zawiesić. Chciałabym ją tutaj gdzieś niżej, ale on ją znowu ściągnie. Schowałeś gdzieś jeszcze jakieś bombki? Gdzieś są jeszcze? Ja wiem, że ty lubisz sobie chować. Nie wytrzymam. <laughs> Tobi, ja nie wytrzymam. Nie wytrzymam.
Nie, ja ci nie pomogę. No co ty? Oficjalnie mamy w domu Grincha, który chce zabrać nam gwiazdkę. Chcę, żeby nie było gwiazdki? Nie ma choinki, nie ma gwiazdki. Wiesz? Grinchu? Ja ci założę ten mój sweterek, to będziesz prawdziwym Grinchem. Zobacz, tu masz swoją piłkę. To jest twoja jedyna bombeczka. Jedyna. Dobra? Układ? No zobaczymy, czy jedna. Wszystkie są jego. Powiem wam, że z nimi jak z dziećmi. Naprawdę. Zaraz pójdziemy na dwór. Tobi! No już idziemy, chodź.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open.
Uwielbiam to po prostu, że jak się bawimy z Tobiem, rzucam mu piłkę, to on po prostu w randomowym momencie się zatrzymuje i idzie sobie na przykład po chrupki albo napić się wody, tak totalnie <laughs> randomowo. Mega śmieszne, naprawdę nigdy nie widziałam takiego psa jak on. A teraz usiadłam sobie tutaj i mimo, że siedzę na podłodze, to jest mi tak przyjemnie przy tej choince. Naprawdę. Kocham święta i jestem taka podekscytowana moim przyjazdem do Polski, że znowu zobaczę się ze wszystkimi. W ogóle, nie wiem, będę znowu w moim pokoju spała, to jest takie super, naprawdę wracanie do rodziny, do domu, uwielbiam to. Szczególnie, że są święta. Gdyby ta kanapa za mną była rozkładana, to powiem wam, że sobie z chęcią bym nawet tak spała przy tej choince. Kochani, jak wy oglądacie tego vloga, to ja już planuję nagrać z Kieremem takie Q&A przed moim wyjazdem do Polski. Już wam wrzuciłam okienko na Instagrama, żebyście zadawali pytanka, ale również pytanka do Q&A możecie pisać tutaj pod tym filmem w komentarzach. Wróciliśmy właśnie niedawno ze spacerku, film zmontowany, ale jeszcze muszę na chwilę wstać, żeby domontować tę końcówkę i wrzucić film na jutro. Ale jak już się położyłam, to nie chce mi się wstawać, bo jest mi tutaj tak cieplutko, że od razu bym zasnęła. Chciałam dokończyć oglądać ten film z Kieremem, który zaczęliśmy na jednym vlogmasie właśnie Grincha, ale jakoś nie wiem, cały czas jest coś do zrobienia i chodzimy spać naprawdę dosyć późno, więc jestem pewna, że gdybyśmy teraz włączyli tego Grincha, to bym od razu zasnęła. Także idę teraz dokończyć film i lecimy spać, a wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten vlogmas wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, komentarz i do zobaczenia pojutrze w kolejnym vlogmasie.